Yo, siemanko, z tej strony ja, Bartolini dwa tysiące sześć. W dzisiejszym odcinku co pokażę Wam, co moje króliki dostają zimową porą, gdy nie ma dostępu do trawy. Dziś akurat wypadło, że dostaną buraka cukrowego. Pierwszy leci do jasno-szarej, drugi leci do zwykłej, trzeci leci do y, czarnej. Była zakacana w ostatnim odcinku. Jak widać, y, na razie nie ma poideł y, zaczepionych na klatkach, dlatego że są mrozy i po prostu boję się, że rozwali poidła. Czwarty kawałek leci dla tego samca. Piąty kawałek leci też dla, dla rudego samca. Postaram się wybrać jakiś mniejszy kawałek dla y, czarnego samca. Czarny samiec tu siedzi. Może go nie widać, ale jest tutaj. Już jest wieczorowa pora, dlatego słabe światło. Tutaj dwa kawałki lecą dla tych dwóch samców. A tutaj zostały y, trzy, pięć kawałków. To już y, wyrzucę do końca tym samicom. To rano dostaną mniej, jak coś zostanie. I taki kubełeczek wystarcza mi, jak y, pokroję różnych rzeczy dla króli. Nieraz to są właśnie, tak jak mówiłem, y, buraki cukrowe, a nieraz y, na przykład całe kartofle, a nieraz marchewka. No i jeszcze y, rano, rano króliki dostają siano i też taki garnuszek. No i jeszcze nieraz y, jak widzę, że mają mało w karmnikach owsu, to dosypuję owsu. Dobra, to będzie taki krótki odcinek. Chciałem Wam po prostu pokazać, jak u mnie to wygląda w zimę. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Na razie, do zobaczenia. Cześć.